Daj chwilę dla Boga, pomódlmy się razem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszechmogący i miłosierny Boże, dzisiaj pragniemy prosić Cię za wstawiennictwem naszej Matki, Maryi. Maryjo, pokorna służebnico Pana, łamiąca strzały nieprzyjaciela, wejrzyj na nas, wejrzyj na nasze rodziny. Prosimy Cię, módl się za nami, wstawiaj się za nami. O Matko Przenajświętsza, Ty, która współcierpiałaś, Ty, która patrzyłaś na rany swego Syna, spraw, aby Twoja miłość i matczyna troska towarzyszyła także nam, dzieciom i pielgrzymom tej ziemi. Maryjo, tak bardzo pragniemy ukochać Twego Syna, a tak często brakuje nam sił, tak często nasze ciało jest zbyt słabe. Prosimy Cię, wspomagaj nas swoimi modlitwami, wspieraj nas w walce ze złem. Spraw, abyśmy zawsze mogli wybierać właściwie, zgodnie z wolą Twego Syna, jak Bóg chce. Maryjo, powierzamy Ci się i prosimy Cię, bądź nam matką, prowadź nas na każdy czas, abyśmy nigdy, ale to nigdy nie powiedzieli Bogu nie, lecz zawsze słowem, czynem, myślą wyznawali w Nim jedynego Pana i Zbawiciela. Matko droga, bądź nam tarczą i prosimy, daj nam siłę do tego, by trwać w Twym Synu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bardzo dziękuję za Twoją obecność. Zachęcam Cię, w komentarzu zamieszczam pod tym filmem intencje, gdzie możesz wysyłać, strefa słowa, z chęcią się w nich pomodlimy, a także proszę, zostaw komentarz, dlaczego jesteś tu z nami i czy widzisz skutek. To zawsze jest budujące. Niech Cię błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego.